Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was do świetnie zlokalizowanego domu w Wawrze. Także nie tracąc czasu, chodźmy do środka. Salon o powierzchni około trzydziestu dziewięciu metrów kwadratowych stanowi otwartą przestrzeń, a duża ilość przeszkleń sprawia, że jest on widny i ciepły. Przy tak dużej powierzchni bez problemu można wydzielić część wypoczynkową i część jadalnianą. Z salonu jest bezpośrednie wyjście na przestronny drewniany taras. Do salonu przynależy gabinet około piętnastu metrów kwadratowych, który swobodnie może spełniać również funkcję pokoju gościnnego. Częściowo otwarta, w pełni wyposażona kuchnia jest pośrednio połączona z salonem. Na piętrze domu znajduje się sypialnia główna, około osiemnaście metrów kwadratowych, z wydzieloną garderobą i łazienką z W C oraz prysznicem. Obok dwa pokoje, każdy o powierzchni około dwudziestu jeden metrów kwadratowych. Na piętrze znajduje się także oddzielna łazienka z W C i wanną oraz wydzielonym kącikiem do prania. Z korytarza na parterze jest bezpośrednie przejście do dwustanowiskowego garażu. Przestrzenny, piętrowy dom o powierzchni trzystu dwudziestu metrów kwadratowych stoi na siedmiusetmetrowej, zadbanej i ogrodzonej działce. Bezpośrednia okolica jest zdominowana przez zabudowę jednorodzinną, pełna zieleni. Pogranicze Warszawy i Józefowa daje gwarancję ciszy i spokoju, a kameralne uliczki zachęcają do spacerów z psem czy wycieczek rowerowych po pobliskich lasach. Obejrzeliśmy już ten wielki dom, więc pojawia się naturalne pytanie, jak tutaj trafić. czterysta metrów stąd jest Wał Miedzeszyński, niedaleko będzie otwarta już w przyszłym roku południowa obwodnica Warszawy, więc dojazd będzie dużo łatwiejszy. Na dzisiaj zajmuje to trzy kwadranse, żeby dostać się autem do Śródmieścia. Można też skorzystać z pociągu bądź autobusu. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, nie trać czasu, zadzwoń od razu do mnie i ten dom może być Twój.